W programie przedstawiono nagrania z sali sądowej. W świetle prawa każdy jest niewinny, dopóki nie zostanie skazany przez sąd.
Hi, everyone, I'm Dan Abrams, and this is Court You ready to take your plea?
Nazywam się Dan Abrams, zapraszam na program. Zabiję was. Mam nadzieję, że umrze pan w więzieniu. Najbardziej szokujące przypadki sądowe. Zaczynamy w Detroit, gdzie trwa proces Theodora Wayfera. Został on oskarżony o zabójstwo drugiego stopnia i pozbawienie życia oraz użycie broni palnej. 9 miesięcy wcześniej Wayfera o 4:00 nad ranem obudziło walenie do drzwi. Była to 19-letnia Renisha McBride, która miała wypadek samochodowy 6 przecznic dalej. Była odurzona i prawdopodobnie szukała pomocy. Gdy Wayfair usłyszał hałas, myślał, że ktoś próbuje się do niego włamać. Podszedł do drzwi ze strzelbą i strzelił do Reniszy prosto w twarz. Kobieta zmarła na miejscu. Numer alarmowy słucham.
Yes, I just shot somebody on my front porch with a shotgun banging on my door.
Właśnie postrzeliłem kogoś, kto dobijał się do moich drzwi. Oskarżyciele twierdzili, że Wayfair zachował się bezprawnie. Nie zadzwonił na policję, tylko zastrzelił nieuzbrojoną kobietę. Wayfair utrzymywał, że działał w samoobronie i nie przyznał się do winy. Proces trwał kilka dni. Pod koniec Wayfair opisał, co wydarzyło się tamtej nocy.
Has the person or persons outside your house said any words?
Czy osoba, która do pana przyszła, cokolwiek powiedziała?
Oh, nobody's saying anything.
Nie.
At this moment, what is going through your head?
Co pan wtedy pomyślał?
This is trouble.
Że mam kłopoty i dzieje się coś złego.
This is not good.
And then what happens to you?
Co pan dalej zrobił?
So I opened the door all the way as much as I could.
Otworzyłem drzwi na oścież.
And as soon as I did that, this person came out from the side of my house so fast.
Wtedy ta osoba szybko wybiegła w moim kierunku zza rogu budynku.
That's when I raised the gun and shot.
Uniosłem broń i strzeliłem.
And when you shot that shotgun, Ted, were you afraid for your life?
Czy w momencie oddania strzału obawiał się pan o swoje życie? Tak.
Yes.
Przysięgli obradowali przez 8 godzin, zanim uzgodnili werdykt.
All right, ladies and gentlemen, I understand that you've reached a verdict.
Jeśli Wayfair zostanie uznany za winnego, może czekać go dożywocie.
We, the jury, find the defendant, Theodore Wayfair, as follows.
Ława przysięgłych uznaje oskarżonego Theodora Wayfera za winnego zabójstwa drugiego stopnia.
Count one, murder in the second degree. Guilty of murder in the second degree.
2 tygodnie później, przed ogłoszeniem wyroku, Wayfair zwraca się do rodziny Reniszy.
To the parents, family, and friends
Z całego serca przepraszam rodziców, członków rodziny
of Renisha McBride, I apologize from the bottom of my heart
i przyjaciół Reniszy McBride.
And I am truly sorry for your loss.
Jest mi bardzo przykro. Następnie poruszona sędzia Dana Hathaway zwraca się do Wayfera, by wyjaśnić swoją decyzję.
This is one of the saddest cases I have ever had.
To jedna z najsmutniejszych spraw, jakie prowadziłam.
A young woman's life is gone, and an otherwise law-abiding citizen's life is ruined.
Młoda kobieta zginęła, a życie do tej pory praworządnego obywatela zostało zrujnowane.
I do not believe that you are a cold-blooded murderer or that you are some sort of monster.
Nie wierzę, że jest pan bezwzględnym zabójcą i potworem.
I would call it the worst mistake of your life, but I don't know that you can ever use the word mistake to
Nazwałabym to najgorszym błędem pańskiego życia. Ale nie wiem, czy można użyć słowa błąd w odniesieniu do zabójstwa.
describe a murder. And a person was murdered.
A ta kobieta została zabita.
I cannot go below the guidelines.
Nie mogę wyznaczyć kary niższej niż przewidują wytyczne. Sędzia skazała Wayfera na 30 lat więzienia z możliwością zwolnienia warunkowego po 15 latach plus 2 lata za użycie broni. Obrońcy odwołali się od wyroku, twierdząc, że minimalny czas pozbawienia wolności powinien być krótszy. Sprawa trafiła do Sądu Najwyższego stanu Michigan. Przenosimy się do Chicago w stanie Illinois. Oskarżony o zabójstwo Antoine Jones oczekuje na rozprawę w sprawie kaucji. Jones, który należy do gangu, otworzył na ulicy ogień do członków wrogiej organizacji przestępczej. 11-letnia Tekia Holmes siedziała na tylnym siedzeniu zaparkowanego w pobliżu samochodu. Została postrzelona w głowę i zmarła w szpitalu. Jones czeka w sądzie na rozpoczęcie rozprawy. Przysypia w krześle. Jednak utrata czujności to poważny błąd. Czeka go nieprzyjemna pobudka. Mężczyzna, którego atakuje, to Renard Williams. On również został zatrzymany pod zarzutem zabójstwa. Jego rozprawa zakończyła się przed chwilą. Strażnicy próbują odciągnąć Williamsa, który nie przestaje bić Jonesa. Wreszcie Williams zostaje wyprowadzony. Jones odmówił wniesienia oskarżenia. Pracownicy sądu powiedzieli, że nie wiadomo, czemu Williams zaatakował Jonesa i czy dwóch mężczyzn wcześniej się znało. Jonesowi odmówiono wyznaczenia kaucji, obecnie przebywa on w areszcie w oczekiwaniu na proces.
What
You are in contempt,
To
jurisdiction you're in?
Mr.
obraza sądu.
Tretelgett. If you don't be
No, I'm
Nieprawda.
quiet right now, I will have you arrested.
Jeśli pan nie zamilknie, zostanie pan aresztowany. Eureka w stanie Montana. Ten mężczyzna to Ernie Tretelgate. Na szyi ma tabliczkę z napisem zakaz polowań i wstępu. Tretelgate odrzuca obowiązujący porządek prawny. Dzisiaj sam siebie reprezentuje w sądzie. Został oskarżony o prowadzenie pojazdu po zawieszeniu prawa jazdy oraz utrudnienie pracy funkcjonariuszowi w trakcie aresztowania. Jednak po tym, jak Ernie przeszkodził w wyborze przysięgłych, sędzia Stormy Langston oskarżyła go o obrazę sądu.
You are in contempt, Mr.
To obraza sądu.
Tretelgett. If you
No, I'm
Nieprawda.
don't be quiet right now, I will have you arrested.
Jeśli pan nie zamilknie, zostanie pan aresztowany.
You're in contempt of law. I'm standing for my country's
Officer Hines,
Proszę odprowadzić
constitution, my
take Mr.
oskarżonego do aresztu.
Tretelgett into custody, please.
and
Zabierajcie łapy.
I'm private.
Gdy strażnicy próbują wyprowadzić oskarżonego, miejski radca prawny Clifton Hayden powstrzymuje jedną ze zwolenniczek Erniego.
We understand. Keep your hands off of me.
Nie dotykajcie mnie.
Keep your hands off of me. Keep your hands off of me.
Haynes, popełniasz przestępstwo natury wojskowej.
Clinton Hines, you are guilty of conducting a military crime of martial war.
Stop, jestem urzędnikiem sądowym. Gdy już się wydaje, że Ernie zostanie wyprowadzony, wraca na salę. Nie róbcie mu krzywdy. Co robimy? Nie podchodź. Oskarżony jest już prawie za drzwiami, ale chwyta się framugi i odpycha strażnika. Nie róbcie mu krzywdy. Co robimy? Nie podchodź.
Leave me alone.
Puść mnie, Clinton. Dziwne zapasy trwają dalej, a zwolennicy Erniego komentują.
This man
On na to nie zasłużył.
Leave me alone, Clinton.
doesn't deserve this. It's unlawful,
Leave me alone.
No, he doesn't.
unconstitutional.
He hasn't done any wrong.
Nie zrobił nic złego. Niech się pani odsunie.
Why has no one been able to
Why is he
Czemu nikt nie wyjaśnił, co złego tak właściwie zrobił?
tell him what wrongs he's Why has no one been able to tell him what wrongs he's done?
Odsuń się. Już, trochę szacunku.
Respect me.
Przyciśnięty do podłogi Ernie powtarza, że sąd nie ma nad nim żadnej władzy.
When I comply, you will not be because contract is established.
Jeśli się wam poddam, to nie dlatego, że została zawarta umowa. Gdy strażnicy zakładają oskarżonemu kajdanki, jego zwolennik zwraca się do sędzi.
Your Honor, can I ask a question without being in court?
Czy mogę zadać pytanie?
What is your question, sir?
O co chodzi?
My question is what did Ernie do wrong?
Co Ernie zrobił złego?
What did he do wrong?
He's not following the procedure and was
Zakłócił przebieg rozprawy.
This court has no jurisdiction.
Czyli co?
What are the procedures to follow? The Constitution.
Procedures? The court has no jurisdiction.
Ten sąd nie ma władzy, za nic nie odpowiada.
This court has never answered for one thing.
Trzeba przynajmniej zachowywać się grzecznie.
The common rules of being civil in a civil society.
Can we hold that officer
Czy możemy pociągnąć tego strażnika do odpowiedzialności?
Remove my materials. All these people here.
Zabierzcie moje rzeczy, kapelusz i konstytucję.
Listen, all these people remove my materials. Get my hat.
By Constitution.
Ernie Tretelget został uznany za winnego obrazy sądu, ale nie ukarano go aresztem. Oskarżono go również o napaść na funkcjonariusza. Ta sprawa jest w toku. Uznano go też za winnego jazdy bez ważnego prawa jazdy. Zarzut utrudnienia pracy funkcjonariuszowi został oddalony. Teraz udajemy się do Fort Lauderdale na rozprawę w sprawie kaucji. 29-letni John Risi rzekomo naruszył warunki zwolnienia za kaucją, w tym zakaz kontaktu z ofiarą przemocy domowej. Ofiara to była partnerka Risiego i matka jego dziecka. Po wysłuchaniu zeznań sędzia Ian Richards cofa kaucję. Jednak gdy strażnik zakłada Risiemu kajdanki, ten wyrywa się i rzuca w stronę byłej partnerki. Sędzia bez wahania przeskakuje przez stół w sam środek zamieszania. Gdy strażnik podchodzi do Risiego od tyłu, ten szarpie się w kierunku kobiety. Udaje mu się zadać kilka ciosów pięścią. Strażnik i adwokat próbują go odciągnąć. Jednak na pomoc przychodzi bohater w todze. To sędzia Richards zeskakuje na oskarżonego i pomaga przycisnąć go do podłogi. Ofiara zostaje szybko wyprowadzona z sali. Przybywa też wsparcie w osobach czterech policjantów, którzy akurat czekali na korytarzu na inną rozprawę. Reese zostaje zakuty w kajdanki i wyprowadzony z sali. Ofiara była posiniaczona, ale nie musiała jechać do szpitala. Sędzia Richards spokojnie wrócił na miejsce i kontynuował pracę. Za atak na sali sądowej Reese został oskarżony o pobicie i stawianie oporu przy aresztowaniu. Później został skazany na 364 dni pozbawienia wolności. Za naruszenie zakazu kontaktu z ofiarą otrzymał dodatkowe 478 dni. Nigdy nie zapomnę, że zginęła w tak straszliwy sposób.
You can't even say you're sorry because you never will be.
Nie możesz nawet powiedzieć, że ci przykro, bo nigdy nie będzie.
You are a sick man.
Jesteś chory. Przenosimy się do Cleveland na ogłoszenie wyroku. 67-letni Timothy Shellin został uznany za winnego zabójstwa i podpalenia. 12 lat wcześniej był sąsiadem Gwendolyn Bewley, którą znaleziono martwą w jej domu po jego podpaleniu. Shellin od razu stał się podejrzany, bo śledczy odkryli, że kradł pieniądze. Trafił na ponad 3 lata do więzienia za kradzież. Jednak ponieważ twierdził, że w dniu śmierci Bewley znajdował się poza miastem, nie oskarżono go o zabójstwo. 7 lat później dzięki nowej technologii komórkowej policjanci podważyli alibi mężczyzny i postawiono mu zarzut zabójstwa. Po 12-dniowym procesie przysięgli uznali go za winnego. Dziś usłyszy wyrok, lecz najpierw córka ofiary Sue chce skierować kilka słów do mordercy matki.
She deserves so much better in life, and I'm left with the memory of how she died such a brutal, horrible death.
Zasługiwała na coś lepszego. A ja nigdy nie zapomnę, że zginęła w tak straszliwy sposób.
I can't possibly comprehend a person with no soul and no remorse.
Nie mogę zrozumieć człowieka, który nie czuje ani odrobiny żalu.
I can't have my mom back.
Moja mama do mnie nie wróci.
And you're still here.
A ty tu siedzisz.
You have your family.
Masz swoją rodzinę. Shelin się nie odzywa, Sue odkłada tekst oświadczenia i zaczyna mówić z serca o przedmiocie, który należał kiedyś do jej matki.
I took my mother to France. This is her charred scarf.
Zabrałam mamę do Francji.
It's about the only piece of clothing I have left from her.
To jest jej nadpalony szalik, jedyne ubranie, jakie mi po niej zostało.
I have pictures, thank God I copied when I was little, that I have some kind of family pictures, because not much survived in her house.
Mam trochę zdjęć, na szczęście dawniej zrobiłam kopię, bo z jej domu niewiele zostało. Kobieta kończy wypowiedź ostrym atakiem na oskarżonego.
And what you did to my mother is horrible.
To straszne, co zrobiłeś mojej matce. Jak śmiesz?
How dare you?
Nie ma w tobie skruchy.
You have no remorse. You sit there and you smirk and wink at your family.
Siedzisz tam, uśmiechasz się i zerkasz na swoją rodzinę.
I don't know who could support you.
Nie wiem, kto mógłby cię poprzeć.
You can't even say you're sorry because you never will be.
Nie możesz nawet powiedzieć, że ci przykro, bo nigdy nie będzie.
You are a sick man, and you should have been put away a long time ago.
Jesteś chory. Już dawno temu powinieneś był trafić za kratki. Shelin został skazany na dożywocie. Po 20 latach będzie mógł się ubiegać o zwolnienie warunkowe. Teraz udajemy się do Houston, gdzie zapadnie werdykt w sprawie Huntleya Grichora. 29-latek został oskarżony o zabójstwo Shannona Gallaghera.
Dwaj mężczyźni pokłócili się w barze. Później obaj trafili do bloku, w którym mieszkał Grichor. Oskarżony dźgnął Gallaghera nożem kuchennym. Twierdził, że działał w samoobronie, lecz postawiono mu zarzut zabójstwa i sprawa trafiła do sądu. Przez 3 tygodnie świadkowie obu stron zeznawali, co wydarzyło się tamtej nocy. Grichor twierdził, że myślał, że Gallagher był uzbrojony i próbował się bronić. Jednak zdaniem oskarżyciela Gallagher nie miał broni, podniósł wysoko ręce, by pokazać, że nie chce walczyć. Po wysłuchaniu zeznań przysięgli udali się na naradę. Wszyscy obecni w sali czekają na werdykt. Jeśli Grichor zostanie uznany za winnego, może spędzić resztę życia w teksańskim więzieniu. Po 9 godzinach przysięgli wracają na salę. Uznajemy oskarżonego Huntleya Grichora za niewinnego. Proszę o ciszę. Grichor ściska swojego prawnika, jego znajomi i rodzina płaczą ze szczęścia. Członkowie rodziny Gallaghera milczą, zdumieni werdyktem ławy przysięgłych.
I told the truth, and I just am so grateful for the jurors.
Powiedziałem całą prawdę, jestem wdzięczny ławnikom. Przenosimy się do Miami na rozprawę w sprawie kaucji. Oskarżony to 23-letni Deonte Blackman. Ciąży na nim wiele zarzutów, w tym próby gwałtu oraz włamania i napaści z bronią w ręku. Blackman rzekomo śledził kobietę i wszedł z nią do windy. Na nagraniu widać, jak oskarżony trzyma telefon, a kobieta stoi tuż obok. Następnie poszedł za nią do jej mieszkania i siłą wdarł się do środka. Uderzył kobietę metalową rurą i zażądał seksu oralnego. Ofiara stawiała opór i po kilku minutach uciekła do sypialni. Tam zaczęła wołać o pomoc z balkonu. Blackman uciekł i wyszedł z budynku tymi samymi drzwiami, przez które tam wszedł. Został aresztowany 2 dni później. Dziś staje przed sędzią Alberto Milanem i ma nadzieję na zwolnienie za kaucją.
Mr. Blackman, good afternoon.
Dzień dobry.
How are you doing today?
Jak się pan dziś czuje?
I'm doing good. I'm ready to get this over with.
Dobrze, chcę to mieć za sobą.
Tell my side of the story.
Opowiem swoją wersję.
Yeah, that may not be possible.
To może nie być możliwe.
You're being charged with threats of attempted sexual battery.
Jest pan oskarżony o próbę gwałtu, za to grozi kara do 15 lat więzienia oraz o włamanie i napaść z bronią w ręku, za to grozi nawet dożywocie.
It's punishable by up to 15 years in prison. Armed burglary with an assault or battery. That's punishable by life in prison.
Sędzia udziela głosu obrońcy z urzędu, który reprezentuje Blackmana.
So,
Sir, I'm gonna advise you not to talk about the facts of your case today.
Radzę, żeby nie mówił pan dziś o faktach związanych z tą sprawą.
Mr. Ugarte, do you have any argument?
Chce pan przedstawić jakieś argumenty?
As far as the probable cause, Judge, on the four corners of the A form,
Yes.
Mr. Blackman, please don't talk while your attorney's speaking.
Panie Blackman, proszę być cicho, gdy mówi obrońca. Po zakończeniu wypowiedzi obrońcy sędzia podejmuje decyzję o kaucji.
As to count number one, I'm going to set the bond at $7,500.
Zarzut pierwszy, kaucja 7,5 tysiąca dolarów.
As to count two, it's going to be no as to count four, it's going to be $5,000.
Zarzut czwarty, 5,5 tysiąca dolarów.
And as to count five, you'll be held without a bond.
Zarzut piąty, zostanie pan zatrzymany bez kaucji.
All right, good luck to you,
Życzę powodzenia. Kancelaria obrońcy się z panem skontaktuje.
and somebody from the public defender's office will be in touch with you in the future.
Czyli nie wyjdę za kaucją.
Okay, so I don't have a bond.
In two counts, I think three counts, you don't have a bond, and I'm also signing a stay away order from the alleged victim.
Nie wyznaczam kaucji dla trzech zarzutów. Podpisuję też zakaz zbliżania się do ofiary.
You're to have no contact with that person, direct or indirect.
Nie może się pan z nią kontaktować, zrozumiano?
Understood?
Tak.
Understood.
Jednak Blackman chce coś powiedzieć.
My thing is, like, I don't have a chance to explain my side of the story, like what really happened, or because what happened,
Nie miałem szansy opowiedzieć, co się naprawdę stało.
I'd advise you
To nie jest dobry
but they say on paper I don't
that
moment.
have Your Honor, or
right now is not the time for that.
Sir, I think your attorney's trying
Do not talk.
Adwokat radzi, żeby nie mówił pan nic o tej sprawie.
to tell you not to speak about the facts of the case. Everything you're saying here is being recorded and can be used against you in a court of law.
Wszystko jest nagrywane i może zostać użyte przeciwko panu. To dobra rada, lecz Blackman jej nie przyjmuje.
okay, I understand, but I'm just telling my side of the story because what's on paper is not.
Rozumiem, ale chcę opowiedzieć swoją wersję. Bo to, co napisano...
I'd advise you not to talk about the facts of the case.
Radzę nie mówić o szczegółach tej sprawy.
Okay?
Okay.
Dobrze. Życzę powodzenia.
Good luck to you, sir.
Blackman nie przyznał się do winy i oczekuje na proces. To wszystko na dziś.
That's it for this edition of Court Cam. I'm Dan Abrams.
Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym programie.
Thanks for watching.
Tekst Karolina Barszcz czytał Daniel Załuski.